Dzień dobry. Pięknie, nie? Bardzo mroźny poranek. To już nie taki poranek, bo zobaczcie sobie, gdzie jest słońce. Koło godziny jedenastej. No i co, szkoda taki dzień spędzić w domu. Niedługo ruszamy na świąteczny market w Chester. I co, zapraszamy Was do oglądania. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego ciekawy odcinek. Dobra, my już gotowi. Już dobrze jest po piętnastej. Szron utrzymuje się cały dzień, tylko tutaj blisko naszego domku troszeczkę puściło, tam dalej w dołku, jak widzicie, nie. My gotowi, żeby jechać do Chester. Młody już w samochodzie, czekamy jeszcze tylko na Arletę i za chwilę w drogę. Na miejscu widzimy się z Karoliną i Dawidem, e, których pewnie poznacie. I przejdziemy się przez kilka, mam nadzieję, że ciekawych miejsc dla Was. Do widzenia za chwilkę. My gotowi w samochodzie. Wiktor, gotowy jesteś?
Tak.
Tak, jesteś gotowy. Czekamy jeszcze na mamę.
Tak.
Czekamy na mamę. Zaraz gdzieś tu nam się wyłoni.
But wait, it's my make gives me my hat. I forget.
Dobra, idzie Arleta. Tak więc y, wszyscy gotowi. Gotowa? Patrzcie, jaki mróz. Jak zamarzło po kałuży. A za chwilę ma podobno walnąć śniegiem. Lepiej, żeby nie. I jesteśmy. Gotowy, Wiktor?
Tak.
Deszcz! Deszcz!
Siema Wiktor. Siema, no bąbel piąteczka.
Hej!
Zaraz zostaniesz.
Adam, mojego nosa.
No ładna.
<laughs> Karolina, co kupiłaś i na co?
Bombeczki na choinkę.
Ile na to wydałaś i dlaczego tak dużo?
E, wydałam na to osiem funtów, jedna taka bombeczka cztery funty. Mm, I na co? Nie, co ty zapytałeś?
E, co z tym zrobisz?
No na, bo na choinkę, nie?
A.
Mamy, nie mam w ogóle bombek na choince, mamy same światełka.
Będzie płakać.
I powiedziałam,
Mi przez wodę biegnie, to tak wygląda.
Wolałbym trochę mniej ludzi.
Tu jest.
Karolina, wolałbym trochę mniej ludzi.
No tak. Mogłoby być, ale widzisz.
Miał być śnieg, spadł deszcz. O, jakie ładne pieski. Arleta nienawidzi hartów.
Nie no, on mówi, że tam dalej dostaniemy gdzieś restaurację, nie? Co?
Ile to ma lat?
A ja wiem, ze czterysta?
czterysta? Mówisz? Nie, no chyba nie. Nie.
Nie no, zobacz, to nie, nie ma gdzieś to daty napisane?
Ktoś, kto będzie oglądał, będzie wiedział, kiedy takie coś budowali. Bo ja nie mam pojęcia.
To będzie coś koło tysiąc osiemset, siedemset, trzysta lat.
Nie wiem. Ojciec Dawidzie. Ojciec.
No, śmiesznie.
Wiktor, zimno? Wiktor, zimno? Nie wiem, co tam jest.
Burgery.
To idziemy. A nie, burgery, tam będą tylko burgery?
Tam są tylko burgery, no.
To nie.
No to w tom, no to w tom.
To idźmy gdzieś, gdzie jest wszystko. Damy wystrojone.
Zasnęła.
Uśpiłeś dziecko nam?
Kurwa, jestem zajebisty.
Dobra, bo chcemy gdzieś zjeść. I to musi być stek, Karolina, tak? Ja też wszystko zjem, ale musi to być stek.
Musi to być miękko.
No.
To.
To wygląda za drogo.
No ten zegar jest...
Co z tym zegarem?
No też ma trochę lat. Nie, tam jest wiek na tym napisany z, z tamtych, z, z dwóch stron.
Pod zegarem?
Nie, po lewej i po prawej stronie.
Aha.
Restauracji nie będzie, podejrzewam.
I my tutaj i tak nigdzie nie zjemy, bo będzie wszystko przepełnione.
Co znalazłaś? Co?
Ale nawet jak ty znajdziesz Karla, to tam miejsca nie będzie pewnie.
To zawrotka. Uwaga, autobus. Ludzie, tam się nie wdrapiemy z wózkiem, niestety. Kiedyś można byłoby wejść też tam, nie?
No byśmy musieli iść dookoła.
W sumie.
A masz rację,
Po prostu nagramy Chester wieczorną porą. No, jaki? Zosia Arleta chyba oglądała jakiś ten serial.
Eee, jak to się nazywało? Nie, ten aktor, co grał w trzynastym posterunku. Bez ręki.
Cezary Pazura.
Nie, ten, co, co ręki nie miał.
E...
Że alkoholikiem był.
Aha.
I tam jego syn zginął.
No wiem, który, wiem który, ale nie pamiętam, nie mam pojęcia, jak on się nazywa.
Też nie wiem, w każdym razie jego syn zginął w tym filmie i on tam szukał, kto go zabił, nie?
Aha.
Tu coś nie będzie pisać?
Jak?
Ale tu gdzieś nie będzie pisać, jaki to jest stary budynek?
Kurde, idziemy pod prąd. Nie? Wszyscy idą w tą stronę.
Nie, my zawsze idziemy w kierunku.
My idziemy zawsze pod prąd.
Ale mamy wózek, więc każdy nam schodzi.
Jak?
Mamy wózek, więc każdy nam schodzi.
No.
No to idźcie zobaczyć, co tutaj jest.
No właśnie, ja bym tutaj wszedł. Jest szansa na to, że coś zjemy.
No to idźcie się zapytajcie, czy jest miejsce dla nas.
Ale to jest na fula. Idź Adam.
To jest?
To chodźcie, zobaczymy. E, wiesz co? To tak wygląda, jakby to był tylko alkohol. Tak, tak. Jest przepełniony. Jest przepełniony.
Bo ja myślę. Eee, czy tam, Dawid, jak do góry pójdziemy, będzie jakaś restauracja? Jak myślisz? Chyba nie będzie, nie? Chodziliśmy. O, ale ta biżuteryjkę patrz, Adam, patrz, święta idą, trzeba będzie coś kupić. O, Dawid też patrzy. Nie, ja nie, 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 Dawid, proszę cię.
Co?
Tylko tysiąc osiemset.
Dobra, zobaczymy.
Ale to wiesz, to pewnie...
A są ceny?
Dwa siedemdziesiąt.
Co bym ci kupił, gdybym miał pieniądze? dwa tysiące siedemdziesiąt funtów, tak?
No.
No, spoko.
Dawid dla mnie by kupił gwiazdę z nieba.
Tak.
Mi się taka zieleń podoba.
Coś sugerujesz?
Weź potrzymaj Karola, pójdę zobaczyć, co tu idzie zjeść. Daj Karoli.
A weźcie, idziemy, idziemy do góry zobaczyć?
Karola, trzymaj. No. No, zobaczyć. No.
Naughty Badger. <laughs> Bistro.
Co to jest?
No, bistro. O, sklep z kamerami.
O,
Coś dla mnie. Nawet nie wiedziałem, że tutaj taki sklep jest.
idziesz zobaczyć?
Nie.
Nie.
Tutaj można wejść? No.
Gdzie one są?
Jak?
Gdzie one są? Tu idą. Tu jest na samym środku choinki ten. Yy, gdzie choinka jest, to były ławki cały czas.
Jak?
Dookoła. Te ławki były dookoła.
Co, znaleźliśmy coś?
No to on poszedł się zapytać, a tam taka...
A tutaj takie menu, tak?
Taka pizzeria bardziej. Tutaj kiedyś byliśmy i Polacy na kuchni pracowali.
Tak?
Pasta, salad, wega pizza, pizza, dips, extra size. No to nie ma żadnego takiego tam. No to on tam, on tam poszedł się niepoprawnie zapytać.
Chodzimy tutaj czy nie? Selfiaczek w, przed nami. Ja już zjem wszystko, jak mają tylko kaczkę, to zjem i kaczkę.
A ja już chyba jechać do domu.
Dobra, która, czwarta czy piąta restauracja nie ma miejsca?
Ja już...
Dawid, powiedz, że jest miejsce. A co tam jest?
Nandos.
I co jest w Nandosie?
Czyli kurczak.
Kurczak? Sam kurczak?
No, samego, samego kurczaka, no.
Ty chcesz mnie z farmy kurczaków na kurczaka namówić, stary?
Chodźcie może tutaj zobaczymy do tego burgera.
Ale co znaczy do tego burgera?
Miało być drogo i przystojnie, a będzie tanio i... <laughs> i może dobrze. Kwitna restauracja jest kebab.
Chyba nie będzie darła.
Jak zadowoleni dzisiaj, Karina?
Powiedzmy. Mogło być lepiej, no ale dobra.
Dawid?
No, kebab jest.
Ja jestem zadowolona z winka ciepłego.
Z czego?
Z wina ciepłego. Po to tu przyjechałam. Najbardziej chyba z tego wina jestem. No właśnie.
Jedli jedzenie na wynos na miejscu. Taki stolik.
Macie tu trzy.
Przyszło nasze jedzenie.
Twoje frytki, siadasz? To, to chyba to też jakieś te twoje coś. Czekaj, ja cię A ty co zamówiłeś, Adam?
Ja to i to.
No, a to co to jest? Siedź ładnie.
Też jakiś kebab. Ja po prostu mam dużo mięsa.
Mogę jedną frytkę? Dzięki. Jedz, jedz, bo one to i tak...
Też bym sobie posiedział w takim pubie. <laughs>
Z tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku.
tysiąc sześćset tysiąc sześćset sześćdziesiąty czwarty, czyli miałeś wtedy rację, że mogą mieć.
sześćdziesiąty czwarty. No mówię ci, po czterysta lat mają te budynki, nie?
Masakra. No, stare. No i my już wracamy. I mamy śnieg. No, a bliżej domu spotkało nas coś takiego. Tutaj pługów raczej nie ma. Trzeba jechać ostrożnie. Letnie, łyse opony. No i wjazd do nas na farmę, ale tu nie spodziewaliśmy się niczego innego. Tu pługi nie mogły zawitać.